Ile nóg ma ośmiornica? Oczywiście opisując ośmiornicę najczęściej mówimy, że ma osiem macek. Nie rozróżniamy po prostu, czy ma ręce, czy ma nogi i uznajemy te osiem kończyn, tak to nazwijmy, za macki, za coś, co może nimi operować w dowolny sposób. Ale kiedy rozpoczęły się obserwacje wielu gatunków ośmiornic, okazało się, że wiele wskazuje na to, że ośmiornice mają ręce i nogi. A dokładnie sześć rąk i dwie nogi. Pierwsza, druga i trzecia para macek służą do trzymania, do łapania, do takich operacji, do jakich służą nam ręce. My używamy do tego rąk. No niestety mamy tylko dwoje, no ale dziwnie byśmy wyglądali, jakbyśmy mieli więcej. A ośmiornice mają ich sześć, trzy pary. A jedna para tych macek służy do poruszania się. Tak robi większość obserwowanych ośmiornic. Czyli nóg mają dwie. Tak samo jak my. Po prostu sześć macek jest używane jako ręce do operowania, do trzymania, do całej masy innych rzeczy, do manipulowania przedmiotami. Natomiast dwie macki służą do poruszania się, czyli są czymś jak nogi. Czyli podobnie jak u nas. Dwie nogi wystarczą, no a sześć rąk to już jednak coś, co daje spore możliwości. Do tego dalsze obserwacje pokazały, że co ciekawe są ośmiornice praworęczne oraz leworęczne. To znaczy jedne preferują używanie tych prawych, prawej trójki macek, czy też rąk, natomiast są też ośmiornice, które używają lewych rąk, czyli są praworęczne, czy praworękowe i leworęczne. Wnętrze ramion oczywiście posiada, i macek też posiada dwa rzędy przyssawek, dzięki którym ośmiornica może się do czegoś przyczepić, ale też czymś manipulować. Spójrzmy kiedyś na jakiś materiał, film dokumentalny, gdzie jest pokazane, jak ośmiornice potrafią manipulować przedmiotami, to naprawdę robi wrażenie. Poruszają się też szybko, wystarczą im dwie ręce. Dwie nogi, przepraszam. I do manipulowania jednak sześć rąk. No ale jednak żyją w wodzie, to może potrzebna tam taka ilość rąk. Na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.